Małe, małe braki, niedociągnięcia. No, wiem, że są, no.
Ja na pewno jestem zadowolony z efektów, zadowolony jestem z tego, jaką pracę moi piłkarze wykonali i, i tutaj postawiłbym kropkę w tak, przy takiej ogólnej odpowiedzi. A jeżeli chodzi o szczegóły, to wspominałem też o tym na konferencji pomeczowej, że w związku z tym, że mamy mało czasu, my chcemy się też meczami przygotować do kolejnych potyczek i tutaj myślę, że też Dominik potwierdzi, że w momencie, kiedy my trenujemy, nawet przygotowując się do kolejnego przeciwnika, tak jak było z Concordią, tak jak teraz przed Piastem, to każdy piłkarz będący na treningu trenuje dokładnie w taki sam sposób, czyli my nie zmieniamy piłkarzom warunków do treningu, jeżeli są przygotowywani do pierwszej jedenastki bądź nie, tylko w ten sposób staramy się wypracować tak zwane zachowania modelowe. Modelowe, czyli charakterystyczne dla nas, bo one mogą powodować, że my zmieniamy system i to też udało nam się wykonać i to też udało nam się zrealizować w trakcie meczu z Concordią, po to, żeby mieć oczywiście szerszy wachlarz możliwości w naszej grze. Ale najważniejsze jest to, żeby piłkarze nie odczuwali tej zmiany, że to nie jest dla nas rewolucja, tylko ułatwienie, zbliżenie się do przeciwnika, spowodowanie, że łatwiej będzie osiągnąć wolne przestrzenie w jego ustawieniu. Dlatego ten szerszy kontekst, o którym wspominałem, jestem zadowolony z efektów, bo efekt był taki, że wygraliśmy mecz, a to jest dla nas zawsze będzie najważniejsze, nie tylko grać dobrze, grać ładnie, ale przede wszystkim robić wszystko, żeby zwyciężać na swoich zasadach, na swoich warunkach.
No i ten przegląd kadry, myślę już no niemal pełny. Ma pan chyba już troszeczkę większy ogląd, jeśli idzie o zespół, o piłkarzy w tych warunkach bojowych, w warunkach meczowych o stawkę.
Owszem, i z tego też jestem zadowolony, że praktycznie każdy piłkarz, którego chciałbym widzieć na boisku, już zaliczył jakieś minuty i teraz moja w tym głowa, żeby wykorzystać go w odpowiednim momencie, kiedy będzie potrzebny drużynie.
Podobało mi się to fajne szachowanie siłami, tak? Ta, ta powiedzmy pierwsza ligowa, w cudzysłowie nazwę ją, dziesiątka siedziała sobie, czekała na rozwój wydarzeń. To myślę, że płynnie możemy przejść do meczu z, z Piastem. Tak, o Dominika, Dominika zapytam, te siedemset czterdzieści minut, ale to za momencik.
Dominik, jak ci się czekało?
Panie trenerze, Piast Gliwice, no niewygodny rywal, myślę, to taki bezkompromisowy, bezkompromisowa dla mnie przynajmniej drużyna.
Na pewno mocna drużyna i kolejna drużyna po Koronie, która Patrząc na tabelę, można by wysnuć wniosek, że nie jest w optymalnej formie, ale patrząc na bardziej szczegółowe dane, nawet takie już dosyć powszechne, ale mimo wszystko niewidoczne od razu, czyli liczba stworzonych sytuacji, może nie tyle liczba, ale ten wskaźnik taki skumulowany X G w tych poprzednich meczach ma najwyższy w lidze i to jest coś, co na pewno nie umknęło naszej uwadze, ciężko, żeby umknęło. I coś, co mnie się też podoba, to jest inna forma obrony, ale mimo wszystko Piast jest w czołówce ligi, jeżeli chodzi o wysokie odbiory i wynika to z tego może nie tyle z takiej jasno zaznaczonej tożsamości drużyny, ale znam też trenera bardzo dobrze, znam też członków sztabu, którzy wiem, że bardzo rzetelnie, uczciwie przygotują się do kolejnych meczów i na każdy mecz mają coś ekstra przygotowane pod kątem przeciwnika.
W meczu z Concordią mieliśmy taki moment, kiedy Jordi Sanchez z Rondiczem zaistnieli jeden obok drugiego. Czy to, czy to też taka mała zapowiedź tego, że się może coś tam wydarzyć w Gliwicach? Właśnie w ten sposób.
Pomidor.
Najmocniejsza poza defensywą yy, strona Gliwic. Czy, czy może inaczej?
Nie powiedziałbym, że to jest ich najmocniejsza strona.
Mhm.
Przygotowanie pod przeciwnika, jasno nakreślony plan i adaptacja pod przeciwnika to myślę, że jest siłą Piasta i dzięki temu skuteczność w tworzeniu sytuacji, w wysokiej obronie albo skuteczności wyższego podejścia pod przeciwnika i bardzo ważne też stałe fragmenty.
No Widzew przejechał już prawie, prawie tysiąc kilometrów, tam dziewięćset pewnie z czymś. Jak zdrowie zawodników, czy ta regeneracja, yy, czy zdążycie się zregenerować na Piast?
Myślę, że tak. Już drużyna w, podczas wczorajszego treningu, czyli dzień po meczu z Concordią, już wyglądała dobrze. Wiadomo, że nie wszyscy, bo ci, którzy mieli dziewięćdziesiąt minut w nogach, to, to inaczej odczuwają to zmęczenie, ale mecz jest też późno. Myślę, że to jest wystarczający czas, żebyśmy mogli wykorzystać cały nasz potencjał.
Ja dziękuję, przekażę kamerę. Boże, mikrofon.
Dzień dobry, Maciej Wenerski, T V P trzy Łódź. Panie trenerze, ja tylko jedno pytanie. Pan cały czas nie miał dużo czasu na pracę, bo, bo więcej gracie spotkań niż trenujecie. Oczywiście przesadzam, ale zastanawiam się, czy przygotowując się pod kolejnego przeciwnika, pan bardziej szuka stylu gry Widzewa, czy patrzy pan na to, z kim gra?
Przede wszystkim styl gry Widzewa. Analiza przeciwnika jak zawsze pozwala mnie albo ułatwia mnie wybrać te elementy, nad którymi pracować, czyli przy założeniu, że ktoś podchodzi wysoko, może podejść Piast, może podejść Korona, to wtedy w naszych działaniach ofensywnych częściej wybieram treści treningowe, które zakładają wyjście spod pressingu.
I to jest jedyna zmienna, czyli my się skupiamy na sobie, na tym, jak my chcemy budować wachlarz naszych możliwości, jeszcze raz się powtórzę, ale to, co trenujemy w takim deficycie czasu, zależy od analizy przeciwnika, czyli w czym teoretycznie mocniejszy jest przeciwnik, to na ten element kładziemy największy nacisk. Z Koroną dla przykładu to było działanie pod kontrpressingiem, czyli niekoniecznie otwarcia, niekoniecznie taka budowa, gdzie mamy duży komfort wykonania pierwszego, drugiego podania, ale co się dzieje w momencie, kiedy przeciwnik zagrywa piłkę za naszą linię obrony i wtedy stosuje pressing, czyli tak zwany kontrpressing. Tutaj z Piastem jest inaczej.
To jeszcze jedna rzecz. Przed Kielcami mówił pan, że zadowolą pana trzy punkty. Co zadowoli pana w Gliwicach?
Trzy punkty.
Dziękuję.
I na pewno progres, jeżeli chodzi o nasze działania.
Dzień dobry, Piotr Grym, redakcja Łódzki Sport. Ja chciałem pana trenera zapytać, czy obecny tutaj Dominik Kun to jest najlepiej fizycznie przygotowany zawodnik na ten moment, bo w trzech dotychczasowych spotkaniach pod pana wodzą w każdym wychodził w pierwszym składzie.
Ciężko to oszacować, a nie mam zwyczaju i nie lubię porównywać szczególnie swoich ludzi. Wolałbym, żeby oni się skupiali na porównywaniu siebie i swojego poziomu, w którym byli tydzień wcześniej, dwa tygodnie, trzy i, i tak można by było siebie porównywać ze sobą, czy idę do przodu. A odpowiedź na to, jak jest przygotowany Dominik, to jego twarz po tym, jak się dowiedział, że musi niestety opuścić boisko w przerwie meczu, to nie był zadowolony, bo chciał jeszcze, chciał się zmęczyć.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, czy są jeszcze pytania do trenera? Rozumiem, że wyczerpaliśmy tematykę tej części naszego dzisiejszego spotkania. Przechodzimy do pytań do zawodnika, do Dominika Kuna. Pozwólcie Państwo dosłownie parę sekund na... Bardzo dziękuję, jesteśmy gotowi. Bardzo proszę.
Jeszcze raz Piotr Grym, redakcja Łódzki Sport. Dzień dobry. Chciałem e, ciebie zapytać, czy czujesz, że pod wodzą trenera Myśliwca dostałeś trochę nowe życie tutaj w Widzewie, bo w siedmiu dotychczasowych spotkaniach jeszcze pod wodzą Janusza Niedźwiedzia tylko dwukrotnie wychodziłeś w pierwszym składzie, a tak jak tutaj przed chwilą powiedzieliśmy, trzy mecze pod wodzą nowego szkoleniowca i wszystkie w pierwszej, w pierwszej jedenastce.
No tak, na pewno cieszę się, że wychodzę w pierwszym składzie, no ale to jest, nigdy nie jest dane raz na zawsze, także trzeba się cały czas tutaj walczyć o, te, o ten skład i żeby w kolejnym meczu go utrzymać.
Czy ja chciałem jeszcze zapytać, na co trener wam przed tym spotkaniem z Piastem Gliwice zwracał już uwagę? Nie wiem, czy mieliście już odprawę przedmeczową, czy, czy jeszcze nie, ale takie główne elementy, na które trzeba uważać w tym spotkaniu.
No tak, już mamy jeden trening e, wczorajszy, e, przy, przygotowywaliśmy się pod przeciwnika, także już tam e, parę rozwiązań mamy.
E, Dzisiaj kolejny trening, także e, pewnie jakieś jeszcze informacje dodatkowe, i, no ale przede wszystkim skupiamy się na tym, co trener chce nam przekazać, ten e, nowy styl grania, także tutaj się uczymy z każdym treningiem, są jakieś nowe rzeczy wprowadzone, także e, na, tutaj przede wszystkim się skupiamy na sobie.
Czy ten nowy styl gry jest cięższy do wytrzymania na boisku właśnie fizycznie, bo trener, jak słuchałem pierwszej konferencji, mówił o, o błyskawicznym doskakiwaniu do, do przeciwnika po stracie piłki na przykład. To była jedna z takich rzeczy, które zauważyłem. Czy ciężej jest wytrzymać dziewięćdziesiąt minut grając w tym nowym stylu?
E, no, przede wszystkim trener nam wpaja, że chce, żebyśmy mniej biegali, ale byli lepiej ustawieni na boisku, także tutaj e, na razie to tak wychodzi, że no, jeszcze trzeba trochę pobiegać. E, także no, na pewno mecz trzeba zawsze wybiegać, także tutaj to też nie ma tak, że będziemy na stojąco i będziemy mecze wygrywać, także tutaj trzeba swoje dołożyć, ale uważam, że tutaj, to co powiedziałem wcześniej, że trener chce nam przekazać, żeby to było skuteczniej e, odbierać piłkę i mniej biegać, ale mądrzej.
Dominik, to ja, ja, Robert Fiećko, Telewizja, to ja zapytam o te kilometry, które robicie, bo to, no to taki fajny, w cudzysłowie oczywiście, yy, fajna wycieczka krajoznawcza. Yy, Co piłkarz robi, jak ma na przykład pięć godzin jazdy autobusem i, i co, mecz za chwilę? Co, co robi głowa? Muzyka, spać?
No to indywidualnie każdy, ktoś tam poczyta, ktoś tam, e, nie wiem, pogra w jakąś grę, posłucha muzyki, także tutaj jest e, indywidualnie każdy ma swoje sposoby.
Jest czas na żarty, na analizę, na rozmawianie o piłce, czy tej piłki już jest przesyt?
Nie, na pewno to normalnym po meczu czy przed meczem to rozmawiamy też, to są nowe jakieś założenia taktyczne, także tutaj też rozmawiamy co najlepsze też między sobą, między zawodnikami, żeby to jak najlepiej funkcjonowało, także jest temat piłki też jest obecny.
To jeszcze zapytam o, po takiej parogodzinnej podróży, potwierdź albo zaprzecz, no wy jeździcie na mecze dzień, dzień przed, żeby nie było tego, że wy, wy wysiadacie z autokaru i, i są sztywne nogi. Czy rzeczywiście po takiej, po takiej podróży piłkarz ma sztywne nogi i musi to trochę potrwać, żeby, żeby się to wszystko roz, rozluźniło?
Nie, uważam, że tu Łódź jest dobrze położona, mamy, nie mamy wyjazdów po osiem, po dziesięć godzin, także to jakby nie ma, nie ma wpływu, jedziemy dzień wcześniej, także też jutro cały dzień będzie, żeby jeszcze jakąś aktywację zrobić, także tutaj jest, to nie będzie żaden problem.
A to na koniec, jak, jak się fizycznie czujesz? Czy, czy pod, pod wodzą trenera e, Myśliwca w, jakby w, trochę do góry ta, ta, ta fizyka poszła, czy, czy nie?
No na pewno czuję się w dobrej formie, także tutaj e, pod względem fizycznym e, nie mam żadnych zastrzeżeń.
To jeszcze mam, jeśli można, pytanie do, do trenera. Za chwileczkę przerwa reprezentacyjna. A wiemy wszyscy, że do sztabu reprezentacji Polski został powołany nasz człowiek od przygotowania fizycznego. Jak chcecie rozwiązać w, przez te parę dni problem braku, nie pamiętam, przypomnij mi nazwisko trenera.
Andrzej Kasprzak.
Andrzej Kasprzak, no właśnie.
Myślę, że damy sobie radę. Trener Kasprzak, jego rola tak precyzyjnie, myślę, że nie ma sensu o niej opowiadać w dużych szczegółach, bo to jest kwestia nie do końca może interesujących rzeczy zawsze z punktu widzenia technicznego, ale na pewno ważna praca i to jest zbieranie danych na przykład, czyli nie ma znaczenia to, czy trener jakiś, który będzie w jego zastępstwie, bo to jest oczywiste, że zagwarantuje nam klub zastępstwo wówczas za trenera do zbierania danych, do analizy tych danych, gdzie analizę też można zrobić oczywiście po godzinach pracy, reprezentacji. Wszystko zależy od organizacji. Pierwsze, pierwsze zgrupowanie też pokaże, gdzie jeszcze mamy, gdzie mamy w tym aspekcie takim organizacyjnym rezerwy, ale nie wpłynie to w żaden, w żadnym wypadku na nas, bo to jest trochę tak samo w moim sztabie, jest trochę tak jak w drużynie, czyli jakiś piłkarz może pauzować za kartki, ktoś może nie być gotowy do gry z jakichś przyczyn, ale to nie znaczy, że drużyna musi tracić na jakości. My staramy się tak działać, żeby każdy miał jasno określoną rolę i wiedział, za co jest w pierwszej kolejności odpowiedzialny, ale kluczowe jest takie myślenie kolektywne i tu się odwołam do wczorajszej nawet odprawy dla piłkarzy, że bardzo łatwo jest wskazać winnego błędu, ale moją rolą i sztuką i taką intencją w prowadzeniu drużyny i też sztabu, bo sztab to też jest część drużyny, żebyśmy byli wrażliwi na swoje działania, ale też na partnera, kolegę z drużyny czy współpracownika w sztabie, tak żeby widząc, że on może potrzebować pomocy, żeby tę pomoc mu udzielić. I, i tak samo w przypadku piłkarzy można wypunktować, że ktoś nie doskoczył albo ktoś źle zamknął przestrzeń, ale zawsze po swojej prawej i lewej ręce powinien mieć partnera, który będzie w stanie mu pomóc i, i dzięki temu my będziemy nabierać takiej pewności, bo każdy będzie wiedział, że może liczyć na nie tylko na tych najbliższych, ale tych, którzy są z, z tyłu. I tutaj też upatruję takiej, powiedzmy, górnolotniej filozofii mojej pracy. Jesteśmy razem i ogniwo każde jest ważne, każde ma swoją rolę, ale nie każde ogniwo, nie, nie chcielibyśmy być zależni tylko od jednego ogniwa.
Jeszcze jedna rzecz ode, ode mnie, bo zapomniałem. Bardziej w formie zabawy, panie trenerze, na kogo chciałby pan trafić w Pucharze Polski lub jeśli nie chce pan odpowiadać, to po prostu kogo przyniesie nam los, jak pan myśli?
Nie chciałbym typować, bo to może być motywacja dla przeciwnika, ale ja na pewno skupiam się na meczu z Piastem i to jest dla nas najważniejsze, później kolejny mecz, a bez względu na to, kogo wylosujemy, zrobimy wszystko, żeby się do tego meczu jak najlepiej przygotować.
Marcin, ty też możesz odpowiedzieć.
Prowadziliśmy wewnątrz pewne swoje typy, ale nie będę ich zdradzał. Piast Gliwice, tak jak trener powiedział, dla mnie absolutnie jest meczem jutro numer jeden. Zwłaszcza że w Gliwicach, tutaj dodam tylko od siebie, spodziewamy się naprawdę fajnego piłkarskiego wieczoru. Drużyna będzie wspierana przez ogromną rzeszę kibiców czerwono-biało-czerwonych. Według naszych informacji grubo powyżej tysiąca kibiców Widzewa zamelduje się jutro w Gliwicach. Więc na pewno na brak dopingu zespół nie będzie mógł narzekać. Myślę, że fajne spotkanie nas czeka. To tyle. Dziękuję serdecznie.
I odpowiadając na pytanie, tak dwa dni.
A jeszcze? Tak, tak. Dziękuję bardzo trenerowi, dziękuję Dominikowi, dziękuję Państwu za przybycie.
Dziękuję.
Do zobaczenia na kolejnym briefingu, już przed kolejnym meczem ligowym, tym razem domowym po tej serii wyjazdowej, która, która z końcem tygodnia będzie za nami. Dziękuję bardzo.